Download.net.pl.
Cześć, witajcie, witam Was bardzo serdecznie. Microsoft udostępnił kolejną aktualizację do Windowsa 10 Technical Preview, oznaczoną jako Build 9926. Jest to wersja zapowiedziana na ostatniej konferencji, niestety jednak nie znajdziemy tu wszystkich opcji, które pracownicy Microsoftu ostatnio nam zaprezentowali. Brak tu zwłaszcza nowej przeglądarki Spartan. Na dobrą sprawę z największych rzeczy dostępna jest tylko asystentka głosowa Cortana, ale z niej również polscy użytkownicy za bardzo nie skorzystają w obecnym stanie, gdyż Cortana dostępna jest tylko w języku angielskim. Można ją jednak uaktywnić, trzeba w tym celu zmienić język systemu na angielski, co zrobimy na końcu tej prezentacji. Zobaczmy jednak, co nowego znajdziemy już teraz w buildzie 9926. Menu Start jest teraz troszeczkę większe, ma nieco inne marginesy i wcięcia, a także nasze zdjęcie na górze wyświetla się w okrągłym formacie. W górnym prawym rogu znajdziemy przycisk zasilania, który umożliwia szybki reset lub wyłączenie komputera, a także przycisk przełączenia się do pełnoekranowej wersji ekranu startowego. Na obecną chwilę menu Start nie posiada przeźroczystości, przez co wygląda to tak średnio i posiada stały kolor tła. Microsoft zapowiedział jednak już, że w lutym pojawi się kolejna aktualizacja i będziemy mogli ustawić przeźroczystość. Co więcej, jeżeli chodzi o menu Start, to zdarza mu się obecnie zawiesić czy zablokować, więc nie jest to jeszcze oczywiście stabilna wersja. Microsoft chce, aby na wszystkich urządzeniach zainstalowana była praktycznie ta sama wersja Windowsa 10, więc aplikacje i interfejs systemu muszą się dostosowywać w zależności od tego, z jakiego urządzenia aktualnie korzystamy. Jeśli mamy jedno z tych hybrydowych urządzeń, takich jak połączenie laptopa z tabletem, czyli notebook z odpinaną klawiaturą i dotykowym ekranem, to w zależności od podłączenia będziemy mieć inne menu Start. Gdy podłączymy klawiaturę i myszkę, to wyświetli się tradycyjne menu Start w dolnym lewym rogu ekranu, natomiast po odłączeniu urządzeń wskazujących zostaniemy automatycznie przełączeni do pełnoekranowego startu, który jest łatwiejszy w obsłudze dotykiem. Windows 10 posiada teraz centrum powiadomień. Powstało ono ze zmiany starego centrum akcji, czyli dymku, który możecie pamiętać z tego, że informował Was na przykład o tym, że zapora sieciowa została wyłączona i tak dalej. To centrum akcji zostało znacznie rozbudowane i powstało z niego właśnie centrum powiadomień, które wyglądem bardzo mocno przypomina pasek powiadomień z Windows Phone.
Możemy tu wyświetlić różnego rodzaju powiadomienia z systemu, z innych urządzeń z Windowsem 10, a także z aplikacji Modern. Im więcej aplikacji poprzypinamy, tym bardziej przydatna ta sekcja się stanie. Na samym dole paska powiadomień mamy, podobnie jak w urządzeniach mobilnych z Windows Phone, skróty do włączenia lub wyłączenia poszczególnych funkcji. Możemy tu szybko przełączyć system w tryb tabletu, zmienić ustawienia jasności, włączyć lub wyłączyć Wi-Fi, a także przejść do ustawień komputera. Całościowo jest to całkiem ciekawe rozwiązanie i przyznam szczerze, jedno z tych, które najbardziej mi się podoba. Microsoft poszedł dalej w kierunku ujednolicenia interfejsu Modern z interfejsem pulpitowym. Górny pasek tytułu jest bardzo podobny w aplikacjach pulpitowych, jak i w tych ze sklepu Windows Store. Ułatwiono przełączanie aplikacji Modern do trybu okienkowego i generalnie wykonano sporo kroków w celu zoptymalizowania ich dla użytkownika korzystającego tradycyjnie z myszki i klawiatury. Na górnym pasku znajdziemy odpowiednie narzędzia, które pozwalają minimalizować te aplikacje, przełączać je między trybem pełnoekranowym a oknem, czy zmieniać ich rozmiar. Kolejna zmiana dotyczy stylu wizualnego. W końcu Microsoft zaczął się zabierać za wygląd ikon w systemie i dostosował nieco ikony jeszcze z czasów Visty do nowego standardu. Ikony bibliotek czy katalogów są teraz wykonane w bardziej płaskim stylu, ale wciąż są znajome i łatwo rozpoznawalne dla osób, które korzystały z poprzednich Windowsów. Niestety osobiście uważam, że o ile spłaszczenie ikon jest zgodne z dzisiejszymi standardami, o tyle samo ich wykonanie w tym wypadku jest jeszcze nie do końca tym, czego bym oczekiwał i mam nadzieję, że Microsoft popracuje trochę nad wyglądem i estetyką ikonek i sprawi, że będą one się prezentować nieco ładniej. Zmianie uległy także ustawienia komputera. Co prawda tradycyjny panel sterowania jest dostępny, ale to właśnie teraz aplikacja Ustawienia jest głównym miejscem konfiguracji i podstawowych ustawień. Startowy ekran ustawień został całkowicie odmieniony i zamiast panelu z listą zakładek po lewej stronie mamy teraz ikony, które rozdzielają ustawienia na główne kategorie. Jednak po wybraniu którejś z nich przenosimy się do znanego z Windowsa 8.1 wyglądu opartego na pasku bocznym i liście. Nowy jest także wygląd sklepu z aplikacjami. Tym razem został on dopracowany pod kątem użytkowników korzystających z laptopów oraz komputerów stacjonarnych. Po uruchomieniu widzimy znacznie więcej aplikacji i generalnie wygląda to teraz tak, że faktycznie można po tym nawigować z łatwością za pomocą myszki, bez oglądania ogromnych kwadratowych ikon na pół ekranu. Widzimy oczywiście te same informacje, które były w poprzedniej wersji sklepu, czyli są tutaj komentarze i zdjęcia. Funkcjonalność pozostała ta sama, ale interfejs i wygląd uległ pozytywnej moim zdaniem zmianie, tylko czekać na kolejne rewelacje w tej kwestii.
W Windowsie 10 są także ukryte nowości, które domyślnie są nieaktywne, ale możemy je włączyć poprzez edycję rejestru systemowego. Jest to na przykład nowy ekran logowania użytkownika, czy też nowy kalendarz z godziną w zasobniku systemowym. Kalendarz w zasobniku jest teraz większy, utrzymany bardziej w nowej stylistyce. To kolejny krok Microsoftu w stronę podmiany elementów interfejsu, które były niezmienne od bardzo długiego czasu i nie nadążały za zmianami. Ekran logowania natomiast jest bardzo podobny do tego, co jest obecnie, z tą różnicą, że nasze zdjęcie jest teraz okrągłe, a nie kwadratowe. Na koniec zobaczmy sobie najciekawszą funkcję, czyli Cortanę. Aby ją uaktywnić, trzeba zmienić język systemu, region oraz układ klawiatury na angielski, koniecznie na Stany Zjednoczone, gdyż Cortana nie dość, że działa tylko po angielsku, to na dodatek tylko jest dostępna w regionie Stanów Zjednoczonych. Przechodzimy do panelu sterowania i wyszukujemy w górnym prawym rogu sekcji Region. W nowym oknie wchodzimy do sekcji Lokalizacja i wybieramy Stany Zjednoczone. Teraz idziemy do kolejnej zakładki z ustawieniami administracyjnymi i zmieniamy ustawienia regionalne systemu również na Stany Zjednoczone. Uruchamiamy ponownie komputer, aby zaaplikować zmiany. Po ponownym uruchomieniu komputera ponownie przechodzimy do panelu sterowania, ale tym razem wyszukujemy ustawień klawiatury. Dodajemy nowy język wpisywania i szukamy język angielski dla Stanów Zjednoczonych. Po dodaniu go na listę musimy go jeszcze przenieść na samą górę, aby był ustawiony jako główny. Gdy już to zrobiliśmy, to możemy w końcu skorzystać z Cortany. Aby to zrobić, wystarczy kliknąć na pasek wyszukiwarki obok menu Start. Przechodzimy do jej ustawień i uaktywniamy ją. Cortana zapyta nas o nasze imię i przeprowadzi błyskawiczną konfigurację. Asystentka teraz nas nasłuchuje i możemy rozpocząć interakcję poprzez powiedzenie Hej Cortana. Możemy teraz wydawać jej polecenia po angielsku, takie jak wyszukiwanie zdjęć z wybranego okresu czasu czy przeszukiwanie sieci. Możemy też na przykład zapytać o pogodę w danym mieście, co spowoduje wyświetlenie warunków pogodowych, które Cortana także odczyta nam głosowo. Zapraszam do zapoznania się z aktualnościami i artykułami na download.net.pl, a także zachęcam do komentowania i brania udziału w naszych dyskusjach. Dzięki i do usłyszenia.